Trzy poziomy umysłu. W koncepcji rozwoju duchowego umysł jest trójwymiarowy. Człowiek jako istota duchowa funkcjonuje na trzech poziomach: świadomym, podświadomym i nadświadomym. Wszystkie tworzą uzupełniającą się całość, a każdy z nich pełni określoną funkcję. Podświadomość, nadświadomość i świadomość tworzą jaźń. Świadomość to praca w częstotliwościach beta, podświadomość w częstotliwościach alfa, a nadświadomość w wysokich częstotliwościach teta. Faza głębokiego snu, nieświadomość, jest to z kolei praca w częstotliwościach delta. Natomiast umysł nieświadomy to określenie stosowane dla opisania innych niż logiczne, schematyczne, świadome moce umysłu. Są to poziomy podświadomości i nadświadomości. Świadomość umożliwia funkcjonowanie w świecie ludzkim, materialnym, doczesnym i w teraźniejszości. Dzięki niej odbieramy doświadczenia i komunikujemy się. Świadomy umysł to zaledwie od 4 do 6% zdolności naszego umysłu. Na tym poziomie kreujemy siebie, swoje postawy, zmieniamy osobowość, decydujemy o tym, co chcemy robić, co przyjmujemy, a co odrzucamy. Podświadomość natomiast jest odpowiedzialna za kontrolę autonomicznych funkcji organizmu. Stanowi bazę danych gromadzącą zapis wspomnień, doświadczeń, informacji i wiedzy. Jest to zbiór schematów myślowych, wniosków i ocen tworzących programy, według których automatycznie reagujemy na rzeczywistość. Utożsamia się ją z twórczą, kreatywną, spontaniczną, impulsywną i swobodną, nieograniczoną naturą, źródłem wyobraźni. Funkcjonuje w sposób przypadkowy, działa odtwórczo, podczas gdy zdolność analizy, syntezy i oceny faktów należy do funkcji świadomości. Podświadomość często posługuje się własnym, specyficznym językiem obrazów, symboli, ukrytych znaczeń. Nadświadomość jest określana jako jaźń łącząca umysł z wyższą energią umożliwiającą doznawanie oświecenia, oczyszczenia, wyższych wibracji duchowych i natchnień. Jest to wyższa duchowa natura umysłu wykraczająca poza wibracje związane z niskimi, podświadomymi energiami, jak na przykład z lękiem lub obawą czy smutkiem. Utożsamiana jest z duchowym prowadzeniem, z wyższym ja. Są to czyste intencje, prawda, prawość, dobro.
Z nadświadomości pochodzą komunikaty niezależne od naszej woli czy doświadczeń życiowych. Stan nadświadomości inaczej można określić jako umiejętność dostosowania umysłu do czerpania informacji z pola informacyjnego, łączenia się z tak zwanym polem kwantowym świadomości. O ile komunikaty z podświadomości popierane są uczuciami lęku, niepokoju, obaw czy innymi negatywnymi odczuciami pojawiającymi się w obrębie ciała, o tyle tym z nadświadomości towarzyszą spokój, euforia i błogość. Są one jasne, czytelne, oświecenie, dają poczucie bezpieczeństwa, pewność, że jesteśmy na właściwej drodze. Świadomość jest identyfikowana z naszą tożsamością, osobowością i charakterem. Podświadomość z mroczną stroną naszej duszy, a nadświadomość z duchowością, lepszą stroną osobowości, wyższym ja. Oba umysły, świadomy i nieświadomy, działają jednocześnie. Każdej z tych części przypisany jest inny poziom drgań. Podświadomość niskie częstotliwości, nadświadomość wysokie. Świadomie działamy na falach beta. Podświadomość funkcjonuje w falach alfa, a nadświadomość w falach teta. Niskie wibracje stanu beta, czyli umysłowe, to wysokie wibracje duchowe. W tym stanie nawiązujemy kontakt z nieświadomą częścią ja. Jeśli działamy w ciągłym stresie, zagłębiając się w negatywne emocje, wyłącznie w sprawy świata materialnego, poziom drgań fal beta wzrasta, co powoduje, że zagłuszamy fale alfa. Odcinamy się od nich na poziomie świadomym. W stan alfa wchodzimy codziennie przed zaśnięciem w fazie głębokiego relaksu. Kontakt z nadświadomością można uzyskać przez praktykowanie medytacji, afirmacji, podnoszenie wibracji duchowych, a obniżenie świadomych umysłowych poprzez wyciszenie, wyzbycie się oskarżania, osądzania, lęków i zagłębiania w emocjach, które obniżają nasze wibracje. Troistość umysłu zapewnia nam pełną realizację siebie na wszystkich planach. Pierwszy. Nadświadomość zapewnia kontakt z naszym duchowym ja. Podążanie drogą rozwoju duchowego, realizowanie tego planu. Według teorii radykalnego wybaczania zapewnia nam kontakt ze światem boskiej prawdy. Przenika zarówno świadomość, jak i podświadomość i może być utożsamiana z duszą. Nadświadomości jako sferze symbolizującej boską, duchową część ja jest przypisywana rola nadrzędna.
Stan oświecenia, w którym mamy dostęp do energii duchowej, wznosimy się, oczyszczamy energetycznie. Drugi. Umysł świadomy jest łącznikiem między światem zewnętrznym, fizycznością, a instynktem, duchem i energią kosmiczną, duchową. Znajduje się w centrum, jest równoważnią między dwoma stanami świadomości i materii. Trzeci. Podświadomość jest utożsamiana z głębszą, mroczną częścią naszego ja, jako skarbnica wszystkich zbieranych w ciągu życia doświadczeń.
Przez przechowywanie i odtwarzanie ich wzmacnia wzorzec energetyczny z nim związany.
Im więcej negatywnych wspomnień, niskich emocji, tym większym bagażem energetycznym jesteśmy obciążeni. Proces rozwoju duchowego przy wykorzystaniu wszystkich zdolności umysłu ma na celu oczyszczenie i transformację negatywnych doświadczeń, uwolnienie się od nich i wejście na wyższy poziom energetyczny, co w praktyce oznacza pozbycie się destrukcyjnych wzorców myślowych, zwiększenie stopnia świadomości, oczyszczenie emocjonalne, konstruktywne, pozytywne, optymalne wykorzystanie mocy swojego umysłu. Dwie osobowości mózgu. Mózg jest zbudowany z dwóch półkul połączonych ze sobą systemem komórek zwanych corpus callosum, wielkie spoidło, który umożliwia przepływ danych między nimi. Każda z nich posiada specyficzne przymioty i specjalizuje się w swoistych funkcjach dotyczących odbierania i segregowania docierających do nich danych. Poprzez uwarunkowanie mamy tendencję do większego wykorzystywania mocy jednej z półkul, która tym samym staje się dominująca. O ile wszyscy posiadamy predyspozycje wynikające z charakteru obu półkul mózgowych, każdy z osobna ma specyficznie wykształconą skłonność do częstszego wykorzystywania jednej z nich. Żadna z półkul nie może być utożsamiana z lepszą czy gorszą. Są one po prostu różne i charakteryzują się odrębnymi właściwościami, przy czym ich specyficzne uwarunkowania powodują, że obie obdarzają nas zdolnościami przydatnymi w różnych sytuacjach. Mogą ułatwić nam drogę do osiągnięcia wyznaczonego celu. Lewa półkula posiada predyspozycje linearne. Jest odpowiedzialna za analityczne uporządkowanie, preferencje postrzegania i myślenia, zdolności językowe i logiczne. Prawa zaś charakteryzuje się kreatywnością, wyostrzoną wrażliwością na rejestrowanie rytmu, muzyki i obrazów. Tradycyjne podejście w mierzeniu inteligencji w testach na pomiar IQ bazuje na sprawdzaniu możliwości lewej półkuli.
W świetle nowych badań okazuje się, że zdolności analitycznego, uporządkowanego myślenia, logiki i porządkowania słów czy liczb są tylko niewielką częścią prawdziwego potencjału zdolności intelektualnych umysłu. Istnieje wiele unikatowych kombinacji i predyspozycji będących miarą subiektywnych zdolności wykorzystywania umysłu poza już zdefiniowanymi typami inteligencji społecznej, emocjonalnej czy tzw. duchowej. Mieszanka umiejętności mózgu postrzegania i przetwarzania różnych bodźców stanowi niepowtarzalny kapitał określający pakiet talentów i zdolności, z którego każdy może korzystać do woli, rozpoznając go i bazując na nim jako źródle kreowania zadowalająco wysokiej jakości życia. Stereotypowe określenie inteligencji staje się nieadekwatne do faktycznych możliwości mózgu. Uświadomienie sobie własnego pakietu talentów i zgoda na ich rozwijanie umożliwia określenie swojego kierunku w życiu i właściwe postawienie sobie celów do osiągnięcia. Możemy próbować wspinać się po drabinie cudzych celów, jednak w pewnym momencie za każdym razem zrozumiemy, że nie jesteśmy na właściwej drodze własnego spełnienia i realizacji, która prowadzi nie poprzez ucieczkę od siebie, ale poprzez poznawanie siebie, własnych możliwości i rozwój tych ostatnich. Centrum dowodzenia. Wyobraź sobie, że odbywasz podróż w głąb własnego umysłu. Zobacz go jako przestrzeń. Wyobraź sobie twarz jako maskę. Przenikasz przez nią i stajesz po drugiej stronie. Znajdujesz się w jasnej, bezkresnej przestrzeni, nieograniczonej żadną barierą. Zaczynasz poruszać się naprzód. Pędzisz w głąb umysłu. Pokonujesz niezmierzoną odległość w ciągu jednej chwili. Podróżujesz z prędkością światła w bezkres umysłu. Docierasz do celu. Jesteś w miejscu poświęconym wyłącznie informacji i analizowaniu danych. W głębi znajduje się pomieszczenie, z którego masz dostęp do całej bazy danych. Możesz przeglądać ją bez ograniczeń, szeregować, szukać zależności, porządkować, szukać zbieżności i na ich podstawie wyciągać wnioski. Czas płynie bardzo wolno. Z tego miejsca widzisz wszystko, wiesz o sobie wszystko. To twoje centrum dowodzenia. Tutaj musisz rozważać, porównywać, analizować i organizować dane.
Układasz informacje w ciągi zależności i schematy, które łączysz z określonymi reakcjami. Tworzysz plan działania, określasz strategię, kierunek, w którym zamierzasz podążać. Stąd przekazujesz informacje do pokoju projekcji i jednocześnie przesyłasz komunikaty dotyczące działań do podjęcia i wypadkowe działań opartych na wcześniejszych doświadczeniach. Jak wygląda twój pokój projekcji? Stoisz przed wielką szklaną ścianą, przez którą docierają setki tysięcy informacji. Jest bardzo jasno. Za tobą znajduje się ogromny ekran, a na nim wyświetlają się równoległe obrazy, niczym wielokanałowy przekaz różnych stacji telewizyjnych. Ty z natłoku informacji, które cię bombardują, wyłapujesz te najbardziej interesujące, związane z tobą, te, które przykuwają twoją uwagę lub na które chcesz reagować. W tak zwanym międzyczasie odczytujesz dane przepływające do ciebie z twojego centrum dowodzenia i decydujesz, które masz wykorzystać, nadając im odpowiednią rangę ważności. Na te, które wydają ci się priorytetowe, reagujesz najszybciej. Tutaj, w pokoju projekcji, czas płynie bardzo szybko. Świat zmienia się w ułamkach sekund i często musisz reagować błyskawicznie. Nie masz chwili na analizowanie każdej informacji, jaka płynie do ciebie z centrum dowodzenia. Są to dwa rodzaje przekazów: komendy i normy wyjściowe. Komendy wypełniasz natychmiast, otrzymujesz je w sytuacjach rozpoznawalnych, znanych, bezpośrednio dotyczących twojego życia, bezpieczeństwa, potrzeb w kontaktach ze znanymi ci ludźmi, miejscami, okolicznościami. Normy wyjściowe to komunikaty podające ci gotowe scenariusze reakcji i przewidywanego ciągu zdarzeń. Jednak to ty decydujesz, którą odpowiedź wybrać, co zaakceptować, a co odrzucić. W natłoku informacji często wykorzystujesz schematy, rozwiązania, które wcześniej już sprawdziłeś i stosujesz je ciągle jako najprostszą drogę reagowania. W centrum dowodzenia powstają mapy rzeczywistości kształtowane na podstawie twoich doświadczeń, zachowań, obserwacji. Prawidłowa komunikacja między pokojem projekcji a centrum dowodzenia zapewnia sprawną wymianę informacji. Niekiedy jednak połączenie ulega zerwaniu. Dzieje się tak wtedy, gdy przestawiasz się na fale beta, do których dostrajasz się, komunikując się ze światem. Fale alfa, twoja częstotliwość połączenia z centrum dowodzenia może czasem się zagubić. Często wyłączasz zdolność funkcjonowania na nich, zbyt zajęty odnajdywaniem się w świecie beta.
Twój świat wewnętrzny, nadający w alfa, przesyła ci odpowiedzi i interpretacje, które również wyświetlają się na ekranie za tobą. Jesteś decydentem i wykonawcą, jednak w ramach komunikatów płynących z centrum dowodzenia. Twoje centrum dowodzenia to umysł podświadomy. Pokój projekcji to świadomość. Działamy jednocześnie w dwóch częstotliwościach umysłu, jakby równolegle funkcjonując w kilku światach o swoistych właściwościach, innym czasie, zasięgu, charakterze, znajdując między nimi kompromis i części wspólne. Świadomości powierzamy wybór kierunku, cele życiowe, decyzje o tym, czy i jakie działania podejmujemy. Podświadomość działa na zasadzie autopilota. Zaprogramowana dba, byśmy nie stracili z oczu wybranego kursu. Centrum zarządzania, centrum dowodzenia, czyli podświadomość, zajmuje się ogromem nieświadomych działań niezbędnych do osiągnięcia zdefiniowanych przez podświadomość kierunków wyznaczonych przez skalę stawianych sobie celów.